Już. Siemanko widzowie, z tej strony Michał.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Robimy dzisiaj challenge Spider-Man. Spider-Man challenge. Mm, No musimy, musimy zrobić wina z jak najlepiej tylko samymi sp- Spider-Manami. Możemy używać tylko, no nie wiem, jakiś jedną sobie broń już w grze wybierzemy, jaką możemy używać, Spidermana i dowolne leczenie oczywiście. Prawda, chłopacy?
Tak.
No i dobrze. Chyba że macie jakiś inny pomysł na challenge, to w sumie może być.
Nie mam pomysłu w ogóle.
No, ten jest git.
Żeby mieć Spidermana z tego cały czas i, i będzie gites.
Ja nie mam pomysłu. Ten jest mega.
No, ten spoko jest.
Dobra, ja lecę tu na ten most i wydaje mi się, że moglibyśmy zrobić Skybase.
Ale nie wiadomo, czy tam ten, czy tam będą dla wszystkich pajęczynki.
Dwie są tam na, na moście.
No, czyli jedna osoba nie będzie miała.
Ale to znajdzie się, znajdzie się. Możecie, no, znaczy...
Czekajcie chwilę.
Dobra, i panowie, jaką broń chcemy, bo możemy jedną broń używać. Jaką chcemy?
No to ja chcę pompę.
Ale jaką? Yy, szybką czy wolną?
Ja wolną.
Wolną. No dobra, no to wolną pompę mamy tylko i... Ej, i zabieramy się, widzowie, za challenge. Ej, yy, Kona...
Dobra, jestem.
Znaczy nie. Kato Dix...
Katodix.
Mm, przeczytałem swój nick, dobra, nieważne. Yy, gramy wolną, yy, wolną pompą tylko. A go nie ma jeszcze.
Okej.
Czy jest?
Jestem.
A, dobra.
Ja, ja jestem też.
Dobra, bo nie, nie słyszałem. I wolna pompa. Nie możemy używać żadnej broni, tylko wolnej pompy.
Mm, tu są pajęczynki? No to już jednych
No nie.
Wywalam tego kałacha.
nie ma.
Ciekawe, czy jest to Spiderman.
Proszę.
Dobra.
Dobra, nie mam nic, fajnie.
Ja już mam, widzowie, Spidermana.
W ogóle tu są jakieś pajęczynki jego.
Chodźcie, ja wam pokażę gdzie. Ja, ja wam pokażę, gdzie jest.
Ja wiem, powinny być jeszcze tam gdzieś na dole tutaj.
Nie, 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 nie. Chodźcie, ja wam zaznaczę.
A tam ich nie ma, akurat sprawdzałem.
Ej, no jak?
Macie, macie jakieś bronie?
Tu się zawsze respią.
No, ja nic nie mam.
Nie no, możemy tylko mieć tą pompę.
Małe popy. Ja mam tylko małe poty.
Wolną? O Jezu.
No, no. Znaczy, w sumie no to Jacob robił tak, że dopóki nie miał broni, no to mógł użyć.
Dobra jest.
Dobra, nie, nie, nie. Tylko wolną pompę możemy mieć. Macie Spidermana?
Dobra, ja mam.
Dwie osoby już mają? Dobra, git.
Znalazłem.
Ja nie mam w ogóle.
No to...
No nie, no naprawdę szybka. Fajnie. Briczek, chodź.
<laughs>
Dam ci jedną potkę i te... I rzucę.
No to zaraz, poczekaj. Tylko na stację.
To ja do ciebie lecę.
Mam! Mam wolną, mam wolną, zarąbiście, dobra.
Nice.
Ty masz...
Szara, bo szara, ale jest.
Trzymaj.
No, ja mam jeszcze biga.
O, okej.
No to jest kałacha, ja nie chcę kałacha. Dzięki.
Macie? Zjedzcie sobie.
Obdziby. Ja sobie wezmę jednego.
Co się stało? To tak nie miało wyglądać.
Dobra, jest zarąbiście, kurde. Jedna osoba ma.
Co to? A, pistol.
Dobra, yy... Ej, weźcie tego z... A, już każdy ma fulla, dobra.
Nie, nie. A no to już każdy ma.
Jest tu jakiś... Nie no, tu nie ma wolnej.
To ja wezmę grzyba.
Ach, no a nie, to, to są... Ja sobie, ja sobie tak będę zbierał tylko leczenie, skoro jeszcze nic nie ma.
Ale może chodźmy tam.
Chwilę, ja spróbuję poszukać wam, może tu jest gdzieś.
Tam.
Ale musimy znaleźć Spidermana. D L X D.
Czy tu są chłopy?
No właśnie nie wiem, bo jakby na ekranie nic nie potrafiłem.
Nie, na tiltedach się biją, to git.
No to na Tiltedach się zawsze by bili i będą bić.
No. Akurat to prawda, no to dobra, nic nie mogę się niczym bić, idę nadal.
A, czyli wy nie macie, nikt nie ma.
No, tylko ty masz.
Ja nie mam.
Dobra, widzowie.
Proszę, no, no nie, no naprawdę. Gdy szukam wolnej pompy, to, to niej nie ma, a jak jej nie chcę, to nie, to jest.
A gdy... Ej, ale serio. No ale jakbyśmy nie robili tego challenge'u, to byśmy spotkali dziesięć takich wolnych pomp. Ale tak to niestety nie.
No naprawdę, już znalazłem dwie szybkie, który, których używać nie możemy.
No tak szczerze, to nie ja wybrałem ten challenge. Znaczy jakby ja wybrałem challenge, ale pompę to wybrał Briczek.
To ja wybrałem.
O, kamyczek mam.
To nie Briczek wybierał pompę, to ja.
A to ty?
Ej, chłopacy, ja nie wiem, <laughs>
No to ty czy...
Tak, ja.
nie wiem.
No to ja się jakoś mylę z wami mega. To ja myślałem, że...
Ej, bo w końcu będzie tak katolik, że my będziemy grać tylko jakby leczenie, że będziemy grać na strefę. A co nie możemy grać na strefę.
My będziemy, my będziemy pomagać kilofami.
Ale musimy mieć pompę.
A mogę brać granaty?
Mm, nie wiem. Ale wiecie, że wina musimy zrobić.
A dobra, kanister biorę. Albo dobra, nie, nie było mówione, że można kanister, to go wyrzucam i go podpalę i uciekam.
No nie.
Szybka pompa.
Czy już odzyskam?
Już, już się uradowałem, że dla kogoś będzie.
O, dobra.
Ale jednak nie.
Ale my nie spotkamy. My będziemy musieli jak do sklepów pewnie dopiero sobie.
My będziemy pomagać kilofem.
Nie wiem, zaraz się znaj... Yy, ktoś tam jedzie.
Ej, no chłopco jedzie Toyoto. Camry.
A my się, a my, a mi się mylą wasze skiny. Wolna pompa tam jest chyba.
Jest, dobra, mam.
Dobra, git.
Ja nie mam. To dupa.
No dobra, jest mega sztos.
Dobra, jak będziesz miał chłopów, to będzie, to będzie pomagane tobie.
Dwie osoby już mają.
Jest, proszę, już była. No snajpa! Ale ja wezmę sobie sprawdzę. Potrzebne mi. Mam dużo leczenia już.
Ale też musimy mieć Spidermana, no bo jakby Spiderman to jest główna, że tak powiem, rzecz.
Ja nie mam. A wiecie, gdzie może być Spider-Man, bo ja nie.
Ja pierdzielę.
Mogliśmy polecieć na daily. Tak to każdy by miał.
Po co? A, no tak, dobra, chodźcie na daily.
Dobra, tylko Bryczkowi to się długo zajmie. Ja wolę z nim iść, bo on broni nie ma. Będę z nim się
No ja mam wodę.
Lunch jest, zarąbiście.
trzymał. O, no to polecimy launchpadem.
Dawajcie, chodźcie.
Hmm.
Bryczek, chodź, bo ty masz. No ale
Czekaj, bo ja tu zbiorę sobie wszystkie leczenie. Nie mam całe leczenia jak na razie.
to pomysł, co będziesz musiał wyrzucić, albo nie znajdziesz. Dobra, to lecimy.
Nie skoczyłem.
Naprawdę? O dobra.
Dobra, te trzysta metrów bliżej.
Tam była wolna pompa. Nie no, ja nie wierzę w tą grę.
Dobra, trudno. Znajdziemy ci. Ja tu poszukam wolnej pompy, a wyjdźcie na ten. Dobra, szybka.
No dobra. To chyba sobie za kapusty wymienię na rękawiczki.
Szybka, kolejna szybka, nie no.
Ile już tych szybkich spotkaliście?
Ja cztery, ja dwie.
Ja też dwie.
Czyli łącznie cztery.
Katolik, masz, jesteś, jesteś naprawdę dobry z matematyki.
Tam jest...
Matematyka nigdy nie zawiodła. O!
Sos?
Legendarna skrzynka, proszę, złota pompa. Dam wszystko.
Proszę.
Robię rytuał.
Proszę skrzynka. Jak tu będzie wolna pompa, to kocham Fortnite.
Jednak go nie kochasz.
No i tak nie kochałem.
Nie no i... Jeszcze dwa.
Dobra, nara kapusty.
Jeszcze dwa M K siedem. Najlepsze bronie w tym sezonie.
Naprawdę tu nie będzie żadnej sna... Znaczy, co ja gadam?
<laughs> Żadnych snajp.
Snajpy to już mam...
Ko- kto to otworzył?
Ja już snajpy to mam dosyć, bo tu są wszędzie.
Widzowie, już prawie, widzowie, prawie każdy ma.
Ma M K siedem, znaczy każdy już ma Spidermanki, teraz jeszcze dla naszego kolegi.
Nie pytajcie, co ja zrobiłem.
O, o, o!
Skoczyłem, a tam... O! Dawaj to. Gdzie to masz? Jak to chcę.
Co?
No, no zaznaczyłem ci.
Ale co?
O! Niebieska wolna.
Tak? No to oddaj te, temu.
Ale Hotbriczek ma szarą.
Yy, właśnie twoją.
Jak to ładnie. Jak ona...
No nie, bo ja znalazłem jeszcze drugą, jak miałem tamtą szarą.
A, czyli już każdy ma.
No każdy już ma.
Tak.
Dobra.
To wy się odbija... To, to, to któryś z was się tym pajęczynką?
Yy, tak, ja.
Mm, bo myślałam, że to jakiś chłop. A idę se po nowe pajęczynki. O.
Ej, ja też chcę.
Cześć.
Launchpad.
Jakby co, to jeszcze tu zostały trzy pajęczynki.
Gdzie, gdzie? O, tu mam.
Nie. No właśnie.
Ja nie potrzebuję, bo ja nawet swoich nie zużyłem nawet trochę.
Super snajpa.
Tutaj, tutaj.
Poczekajcie.
Ej, ja będę miał aż dwie pamiętniki. To jest pokrzam.
Ej, no właśnie tak.
Dobra, bierzemy tak.
Ja zapomniałem, że się teraz tak da. Można mieć całe kół Spidermanek.
No i super.
Wystrzeliwuję tę flarę. No i koniec.
Dobra, chodźcie do strefy, panowie. Ja muszę chwilę czekać.
Dobra, ja już lecę. O, Jezu, prawie bym spadł.
Ile macie Spidermanków?
Ja siedemdziesiąt dziewięć.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa.
Ale nie, ile, ile macie Spidermanek? Jakby yy, i...
No to dwie. Dwa, dwie, dwa Spider-Manki mam.
Ja też dwie.
Sobie wziąłem.
Bo teraz się tak da, więc...
Jak dwie?
No da się tak, jest zarobiście. Miałem dwa.
Aha. Jak to? To ja nawet... A, bo chyba w tej aktualizacji, co była tam.
Tak, no, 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 no.
A, no to mogliście mówić. No dobra.
Mówiliśmy.
No dobra, a co w ogóle, a co w ogóle dodali w tej aktualizacji teraz?
No chyba tylko to, że da się te dwie pajęczynki.
Nie wiem. Nie, jeszcze Tiltedy.
Chłopy tam są.
Ale to w tamtej, nie w tej.
A, to ja nawet nie wiedziałem w sumie, że jest teraz jakaś...
No była to taka krótka chyba ten... Na play... No u mnie to była... O, typek! Nie, proszę nie spam! Nie, proszę nie spam.
Skąd?
I mój aim.
Na mnie dwóch.
Łatwo.
A dobrzy są, czy tacy średni?
Jeden leży.
Dobra. Czyli słaby. Znaczy ja jakby nie mówię, Bliczek, że jesteś słaby, ale...
Ale nie, bo...
Nie dednę.
Nie dedaj.
Lecimy.
Spider-Man, Spider-Man.
Gdzie jest?
Wiem, że on jest mega słaby. To jest bot z Epika, ale te boty z Epika mają dużego aima.
No, bardzo właśnie.
No, no, to jest często, często...
On leży, ten bot?
Tak, tak.
O. Wezmę biga.
Wiesz.
Albo to ja rzucę tobie. Trzymaj bryczek. Albo nie, to ja wezmę tego jednego i rzucę ci małe poty.
A, dobra.
Ja mam już dwa launchpady.
Ej, ale bryczek. Albo dobra, wezmę mu to i dam mu to w strefie.
Ale tu zlutuję byczka. Dobra, nie no, my to robimy... O Jezus. Za pierwszym.
O nie, chłop.
No czemu lecisz na chłopa? No ja też właśnie mam.
No wiedziałam, że to jest. No to są te boty znowu, które mają takiego dużego aima.
Dziesięć na daleko z pompy. Nie, proszę nie spam, ja nie mam nic na daleko. Ziomek, oddam ci wszystko, tylko nie spam.
Dobra.
Dobra, poś...
Ule go stunowałem.
No naprawdę, Hold bryczek trzymaj zieloną. Czy tam
Jest!
Ja chcę zieloną.
kto ją chce.
Ja mam zieloną.
Dobra, mam zieloną.
No to weź sobie.
Bo ja miałem szarą.
No ja mam zieloną, więc git.
I kolejna.
Grzybek. I teraz sobie wypiję małą tutaj biga.
Ej, koledzy, my to robimy winas, nie?
No, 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 na S.
No. Chyba, że trafimy na jakichś spoceńców, którzy będą spamić. Co? Weź posprejuj mnie.
O, mnie... Ja, mnie na osiem H P.
To jest tam laga.
A dobra, już mam. No właśnie widziałem, chodziłeś w miejscu.
Ja rzadko kiedy mam lagi.
O, o, co to jest?
Mm.
O, dobra. O, ja wezmę apteczkę. Albo jednak to.
Dawajcie do motorówy.
Dawajcie do strefy.
No to motorówa, nie będziemy marnować pajęczynek akurat.
Pewnie.
E, źle.
Ja mam sto dwanaście tych. Yy, no jakby Spiderman.
A u mnie jest znów Jacek, bo ja mieszkam. Mam chłopy, jakieś boty kolejne, Pacyfika.
Byczki. Wysiadamy.
Dobra, jestem. No właśnie nie boty. Dostał sto pięćdziesiąt, właśnie do ten, który, ten, który, którego ktoś, ktoś z was powalił, to on miał, właśnie dostał tak dużo.
Leży. Jeden leży.
Dostał? On malała.
Nie!
On ma koronkę, ja biorę koronę.
Naprawdę taki lód. Dobijam mu kolegę. No nie, no on to podpala, uciekajcie. Odradzają się.
Jest tu ten borowik.
Chłop tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Ta, widzę, widzę. Ja, ja mu robię podjazd.
Nie no, nie trafiłem.
Pomóc?
Ta no. Bo gdzieś chyba jest w krzaku.
Dostał do siedemdziesiąt siedem.
Dostał dwadzieścia siedem.
Loła ma.
Ej, kto chciał, kto chciał koronkę u mnie?
Ja, ja chcę, ja chcę!
No to pochodź u mnie. Tylko ja sobie tam do siebie dojdę na spokoju. Chodź.
Ja nie chcę, bo tam mam już dziewięć, więc mi to tam...
Tu jestem, tu jestem, tu jestem.
A ile wy macie?
O Jezu, dziękuję.
Ja dziewięć.
Ja mam sześć. Ale mi tam wystarczy.
A ty? W ogóle jak masz yy, na imię? Nie Briczek, no.
Ja?
Złota snajpa.
Michał, Michał.
Nie no, jakie są dobre luty. Chodź.
Aha.
Bo ja miałem Mik Micha Michałek, ale dzisiaj sobie zmieniłem.
Ja uważaj, żeby snajpy nie dostał.
Rzucicie splasza?
No mogę rzucić.
Yy, nie mam, ja nie mam.
Dobra, dziękuję.
Po co dwa, jak jeden wystarczył?
No, w sumie tak.
W ogóle gdzieś się pajęczynkują do strefy.
Tam są chłopy.
A nie, chłop poleciał do tej strefy, strefy, tam.
Dobra, już nie widzą, że mam spaj.
Tam chłop gdzieś jest.
Dobra, my w sumie chyba też lecimy. Tam są.
To dawajcie.
Lecimy na nich?
Nie wiem, możemy lecieć, bo wydaje mi się, że takie borowiki.
No jak chłop używa motorówki, to na pewno.
W sumie też używaliśmy.
Że strzelaliśmy z, z tej, z tej
Ej, bo snajpą, snajpą.
Ej, idziemy tam?
rakietki. Dawajcie, bo to jakieś...
Czekajcie chwilę, bo sobie...
Bo to jakieś borowiczki.
Ej, chłop plecy!
Dobra, lecimy, lecimy. Le...
No nie żartuj, naprawdę.
John Wick. Dobra.
Dobry czy taki średni? Yy, podje
Bo to zapika.
To są kupione konta.
podjeżdżają nas.
To są kupione konta.
Podjeżdżają nas jakby co.
Dobra, my też ich podjeżdżamy, chodźcie.
No, o dobra, jest.
No to dawajcie launchpadem. Mam jeszcze jednego launchpada.
No właśnie, bo tym.
Dobra, to ja lecę, to ja lecę.
Kurde, trzech.
Dobra, lecimy. Ja już jestem.
Chłopco się ze mną będzie budował. Dobra, mam high granda. No naprawdę musisz spamić, typie.
Dostał sześćdziesiąt cztery.
Chyba leży.
Dobijam ci go.
Chłop co zeskoczył. Yy... Dostał pięćdziesiąt.
Dobra, ja nie wiem gdzie.
Borowiczek.
Ale gdzie, gdzie?
No ja go gonię, bo on ucieka przede mną.
Ja tu mam plecy, plecy. Jezu, jakie to są kupione konta. Boże.
Ja mam chłopa, więc... A ja nie mam nic na daleko.
No ja też.
Ale no dobra, chłop...
Chyba leży chłop.
Dobrze, git, git, git.
No dobra, chłop uciekł, ja nie mam nic na daleko.
Więc sadgę.
Dobra, zostaw go. Dobra! Łatwo, jedna osoba, łatwo, jedna osoba. Lecimy na niego.
No, no właśnie ten borowiczek, co przede mną uciekał.
Ty, my to za pierwszym razem robimy. Ja to wstawiam i zrobimy jakiś kolejny challenge, co?
Kurde, rekin jakiś opętany.
No ej, pie, pierwsza rundka, a tu już winek.
No, oro.
A, i fioletowa wolna.
Nie.
Nie.
No jednak się pomyliłeś. Ej, chodźcie, ja wam dam kewa, bo widzę, że wy tu taki... Tu, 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 tu i tu dla was.
O, ja się uleczę, spokojnie, ja mam.
Albo te małe poty wezmę, bo wy macie, widzę.
Dobra, chodźcie,
No.
Ten chłop jest pewnie tam gdzieś na tym domku.
robimy go.
W ogóle on chyba te, on też ma kupione konto.
No, no to tak. Kolejny launchpad.
On też ma kupione konto, bo taki niby, znaczy taki nie, no miał te ko-, no miał skina, ale taki borowiczek.
Proszę, nie zabijajcie go, na kilof, na kilof go, na kilof go.
No we trójkę to my go zniszczymy tym kilofem.
Okej.
Albo on hot bridge'ka.
Ja uleczę Hotbridge'ka.
Weź go jeszcze nie kilofuj.
No, już nie kilofujcie.
Wszyscy go skilofujemy.
Chodź tu, ja chcę go zabudować.
Ej, dawajcie, ja go w tych metalowych ścianach zabuduję. I on nie będzie mógł wyjść.
No ja właśnie też, ja też chcę go tak zrobić.
A gdzie on jest? A tu! Dobra, tam!
No musisz uciekać, ale on ma loła, kill off, kill off, kill off.
Motać się będziemy. Dobra, dobra, dobra.
Nie zabudujemy go w tym, dawajcie. Będzie mógł sobie wyjść, biedny.
Nie, dobra, kill off, kill off.
Okej, dawajcie.
Nie no. Dobra, na kilof go, na kilof go, panowie.
Jest.
Jest!
Kto go zakilofował?
Dobra, łatwo.
Dobra, widzowie, to było Oro!
Dobra, do lobby?
Uro! Do lobby. Ja mam teraz dziewięć koronek tych z winami.
Łat... Łatwo. Ile winów masz?
Łatwo. <clears throat> dziewięć teraz mam z koronką. A wy teraz
Ja też.
Czekajcie chwilę.
będziecie mieli koronki. I pyk, jest dziewięć? Jest dziewięć, dobra.
Ja też mam dziewięć.
Widzowie, na razie kończymy.